Load it, cock it, let it blow. Load it, cock it, let it.
Nie, daj, proszę.
No już się zaczęło, no. No patrz, patrz, ten zaś, że ale mak, ale proszę cię.
Max, proszę, daj. No ale no nie, no daj. Ale. Nie no, daj, proszę.
Ty, ja ci znów go dam, a ty go nie weźmiesz.
No, nie, dobra, daj, szybko.
A ja ci mogę dać, jak Mikołaj weźmie termita.
Nie chcę termita na tą mapę.
Widzisz, więc nie.
Fuck off.
No, patrz! Ja mu go daję! No i weź tutaj żyj. Mikołaj, powiedz mi, jaki se... A czy Mikołaj, ty wziąłeś... Nie, kto wziął termita? Aha, Kuba, to walić go. Czy... No Mikołaj, patrz, weź, ja mu go daję, nie?
Ale idioto! Nie, stop, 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 słuchaj.
No i weź mu go dawaj.
Ja tego nie widzę, tak?
No a to nie moja wina, że ty tego nie widzisz. A Mikołaj widać było, nie?
Bo ja w tym samym momencie klikam, co ty. Ty go dostajesz i ja potem nie widzę.
<laughs> Co tam leci w tle? <laughs>
Co?
Mikołaj, co ty tam?
Obecny rząd wydłużył nam pracę, szkoda.
<laughs>
Wszystko, bo dałem na złoty, ale szkoda.
Co?
Energii bandyci przesadzą nas
Ej, potem na YouTubie będę miał spam.
Szkoda. Szkoda! Gdzie moje ulgi, ej?
<laughs>
Ja chcę kawerę i tyle. Ty mi masz jej nie brać.
Chciałbyś.
Masz jej nie brać, tak?
Ja ci ją mogę co najwyżej zwolnić. Ale...
Stare hit.
No, też fakt. Ale Mikołaj, weź, jak ja mu mam jeszcze dać Caveirę, jak on jej nie weźmie?
Ale wezmę ją, jak ty jej nie weźmiesz, tak? Bo mi się to po prostu buguje, bo w tym samym momencie co ty to biorę.
Jak ją zdążysz wziąć, to możesz.
Okej. Tylko ty jej masz nie brać w tym samym momencie.
Mhm. Mhm. Ej, kurczę, usuwa w ogóle z meczu ludzi.
Jak Polska zdobyła. Kiedy?
Znaczy ten fair fight.
No.
Mikołaj teraz przynajmniej...
Nie zauważyłem.
Teraz Mikołaj przynajmniej masz normalny... Mikołaj, zobacz sobie swój ping.
Aaaa! Level taki mam, no co to ma być, no?
<laughs>
Illumina, na, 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 ty.
Kuba, no, jak ja ci ją dam, to ty jej na pewno jeszcze nie weźmiesz. Nie, nie, nie ma sensu ci tego dawać.
Ale czemu zawsze jak inne postacie biorę, no to jest dobrze, co?
No bo ty nie wiem, jak ty to robisz. Ty jesteś umiejętny.
A oni tu będą skracać, nie? Na pewno.
Ej, ale to... Nie dawaj mi tych postaci na ostatni moment, co?
Co to jest za tryb? Nie. Będę ci dał na ostatni moment. Chociaż nie daję ci, tylko...
Masz mi ich nie dawać na ostatni moment. Ej, zbugowałem się w ścianie, zajebiście.
Max?
Co?
Czy on powiedział, masz mi ich nie dawać?
<laughs> No. <laughs> Tak. Wszyscy słyszeli.
Ja was nie...
Będzie na filmie, będą wszyscy słyszeć, udokumentowane. Caveira. A.
Gdzie?
Na górze, piętro wyżej niż cel. Pilnuję tam góry im. Kuba, jak ty nie umiesz grać, no to...
Ol, ci sprzedadzą, nasz kraj szkoda.
Ja umiem grać, tylko po prostu...
Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Nie...
Ja nie wiem, jak ty to robisz, nie? Cheese muter.
Gdzie?
Tam, gdzie Kuba daje. Daj tam obok. Nie, gdzie ty biegnie?
Nie da się.
Jak się nie da? Da się wszystko.
Tak samo mi słychać.
No, słychać. Tak samo jak te twoje branie postaci słychać.
Co?
Nie, nie wiem.
Ale masz mi dać tą postać, tak? Bo ja też chcę sobie nim pograć.
Tak, na pewno. Tak, a ja też chcę sobie nią pograć. Wiesz, ile razy ja ci ją zwolniłem?
No, dużo.
Nie.
Nie wcale.
Ale... Ej, bo mi się... Wtedy to mi się Authentico gra zbugowała, nie? Ale teraz chcę coś zobaczyć po prostu. Czy dalej mi się zbugowała?
Tak, bo jak ja coś chciałem, to ty mi tyle razy to dawałeś.
No?
Kiedy?
Chcesz Blackbirda?
Nie.
Ja mam Blackbirda, więc jak mu masz dać Blackbirda?
Wysoko.
Kuba, ty nic w ofercie nie masz. Mikołaj zostaje sam.
A ile ich?
4.
Zaledwie cała czwórka. Czy ty tylko okno rozwaliłeś?
Dajesz, Allah Akbar.
Dawaj. O, robisz ich.
Ej, Max, kiedy idziemy na Pokemonów?
Jak nauczysz się brać postacie. I
Ty ich nie bierz w tym samym momencie, tak?
nie żebrać. To co? Mikołaj, jak ty dostałeś?
Brawo.
Tam masz typa.
Nice.
Ace, nice. Z lewej, tam.
Skąd?
Nitro. <laughs> Ten gość się prawie sam wysadził.
No. <laughs>
On tam jest?
No.
20 sekund, pozdro, nie?
Dawaj, robisz ich.
Dajesz, skakuj, było Jezu.
Z każdej strony cię robią.
Jak go wywaliło!
To było takie.
Jezu.
<laughs> Jak fajnie poleciałem.
Kuba, jak ty chcesz postacie, to naucz się już na ekranie, w którym miejscu one są.
Boom, bitch!
No nie!
Widzisz?
To...
Ej, Kuba, nie brałem ci.
No dobra.
Nie brałem ci. I nie mów. Teraz ci ją dałem.
<laughs> Max, byłem szybszy od ciebie.
Ale nie, ja jej serio nie brałem.
Ona jest tu tak mniej więcej.
Na początku, dopiero jak mi się załadowało, to chciałem ją wziąć. Tak bym klikał już wcześniej.
Dobra, za tydzień opadnie hype na te postacie, to sobie...
No właśnie.
Tak, opadnie hype. Jak ci wszyscy gracze bez Season Passa dostaną kawerię, to
No.
Aha!
dopiero zobaczysz, jaki to będzie hype.
Przecież to jest...
<laughs> No, to tak poza tym.
A... No to tak za miesiąc.
To prędzej.
<laughs>
Co?
Lub za dwa.
Cholerny rząd wydłużył nam pracę, szkoda.
Ewentualnie. Kapkan no defense this. Please, please, please. Fuck you.
Peace.
A co on zrobił?
No zareinforcentował...
Forcentował.
Nie mów, że on to zrobił, on jest głupi, jakie mam pulsa.
Tak. No, <laughs> on jest ciągnięty.
Jaki debil.
Totalny, nie?
Co on ci zareforcentował?
Patrz, to. To tutaj. To masz. Mikołaj, to masz jeszcze? Żeby tutaj.
Mam, ale jestem u góry, chłopie.
A ja u góry.
A.
Tu masz. Co tu jeszcze jest do wzmocnienia?
To możesz zrobić. Patrz.
Co? To?
No.
W sensie, że to?
No. <laughs>
Ale ja mam wzmocnienie.
Aha, ja myślałem...
A z drugiej strony, tu nic nie ma, nie?
A nie lepiej tu, o patrz, a nie lepiej tu sobie właśnie dziurkę zrobić i...
No ja tu se wolę zrobić dziurkę.
I słyszałam kapitano jak z tej pary strzela, znaczy z tego MG. Odsuń się, odsuń się, Max.
Oni mają Twitchkę. Co ty tu...
Już nie.
Ale chodziło mi o drona.
To dron też już nie działa.
Wykryto mnie.
Gdzie oni tam?
Co? Jak on mnie... Blackbird wbija się tam z kimś, chyba ze Sledge'em. On mnie tak tu zdjął, miał je idealnie prosto. Mhm. Kurczę. Kuba, dostałeś raz, teraz ja chcę sobie pograć. A co tam raz? Ja ci już to mnóstwo razy dałem.
My się nawzajem zabiliśmy, nie? <laughs> Mikołaj.
Dawaj.
Serio?
Ej, co się stało? Aha, zakładny.
Zabrali zakładnika.
Ej.
Jak on szybko zawalał, kto to był? Co to za postać?
Kapitano? A to nie był T, to był kapitano.
Ale strasznie szybko zawalał, ty. Szkup.
Max, proszę.
Już ci dałem! No Mikołaj, weź powiedz sam. Jak tu żyć?
Kuba, on też se chce pograć.
No dobra, Jezu.
Ja ci to dałem milion razy. No może nie milion, ale dałem ci to mnóstwo razy.
No dobra. Dobra, to tam nie muszę cały czas brać. Dobra, muszę się tego nauczyć.
Naucz się.
Rano sobie pograłem tym postacią.
No, rano se graj, właśnie. A ja jutro wstaję o 6, dlatego, więc wiesz.
Naprawdę? Jak fajnie.
No chyba mam zamiar. A wiesz czemu?
Ej, to co?
Wiesz czemu? Został mi jeszcze ten jeden Tiger z obozu, hehe. <laughs>
<laughs> Teraz. A żeś teraz dowalił.
A my to Damianowi wszystko wypiliśmy, nie?
No, ej, ale czemu to było takie chamskie i mi pan Grzesiu zabrał tego B-Powera?
No właśnie. Trzeba było się...
Ale stary, wszyscy go wypili prócz mnie.
Ja bym się sądził.
Ale ja to mówię, ale panie Grzesiu, ale no przecież kurde, wszyscy wypili, a ja nie, a ja co, gorszy jestem? No tak, no.
Trzeba było tak.
On myśli tak.
Grzegorz, słuchaj.
<laughs> No dawaj. No Mikołaj, co dalej?
Jest taka sprawa.
<laughs>
Ja panu dam i pan mi da.
Tyś to, powiem ci tak, tyś to udany jest, ale nie sarkastycznie, tylko normalnie, Mikołaj.
Boże.
Myryryry.
Jololo. Ej, właśnie, bo ja mam ten pistolet, co co wiesz, jak to się zwie.
Bez...
Co ta Caveira, tylko że z normalnym tłumikiem. Ciekawe, jak to będzie działać sobie.
No.
O, ja mam tą kuszę, jak chcecie.
To chodź tu do mnie.
A Kaś ty jest. No. A jaki pocisk?
Zapalający bym poprosił.
A gdzie?
Na krzywą 10.
Odsuń się. Fuck you, ja go przez dyma załatwiłem.
Ja mam dymy jak chcę. Dymy.
Tam masz Jagera.
Jak?
Nie widzę.
Patrz. O, tutaj masz Jagera, centralnie.
Kto? Do kogo ty mówisz?
Do Maxa.
W tym miejscu?
Tu ja ci to rozwalę, a ty tam pójść zapalającego, okej?
No. Strzelają tu też.
No. Zapalający na 3. Raz, dwa, trzy. Skąd?
Twoja pozycja została odkryta.
Skracają.
Jaka twoja pozycja? Co?
Napisało mi, twoja pozycja została odkryta.
O co chodzi?
Co?
Tak jakby ta...
Caveira.
Caveira, właśnie.
Mikołaj, zejdź stąd, zejdź i tam jest taki tunel.
Ale...
Taka przewiązka między budynkami, nie?
No, tam, tam, no.
Nie, nie tu, nie tu, druga strona, tak.
No.
Tam jest taka przewiązka i tam Puls siedzi.
Tu?
U góry, góra, tam okienko rozwalone.
To?
A już go tam nie ma na pewno. Mikołaj z diglem biega, jest szybciej.
No.
A potem tylko se zmieniaj. Ten... Dobra. Ten sledge ich tam robi, więc...
Lewo.
Uuu, ładnie.
Dobre info, nie?
Jäger jest fajny.
Nice! Schody!
Serio? Kto by się...
No bo ten shotgun jest na mega blisko.
No.
Sledge capture the hostage.
Sleczka. No, wiesz to sledge. No, sama Caveira została, on by mógł... Ta Caveira tam... No we... <gasps> Ale ładnie.
O, ale to zrobił!
Ej, czy on to bez przycelowania heada i trafił?
Tak, tak. Ale bo ten SMG...
Ale ona padła.
Ale on to zrobił!
LOL.
O.
Ale mu się przyfarciło, nie?
No.
Kurde, Max w tym samym momencie.
Co wziąć na niej? Chyba shotguna sobie wezmę tutaj. A do tego shotguna tą nową zawieszkę w końcu.
Take rook, please.
No to weź Ruka.
Wiesz co, ja wezmę Ruka, tylko weź ktoś Walkirię.
Już?
Dziękuję.
Proszę.
Tylko mądrze rozstaw kamery, tak żeby się ich dało ładnie zeskanować.
No spoko.
Jedną na
A nie wszystkie w jednym miejscu.
Nie no, aż takim idiotą to ja nie jestem.
zewnątrz. Wiesz, jedna na zewnątrz zawsze wylatuje.
No, bo dwie na zewnątrz się nie opłaca.
Albo dwie. Zależy gdzie. Jak to wygląda? Ten shotgun teraz z tym skinem.
No jak shotgun, jak shotgun.
Nieźle.
Ale dobrze czy fatalnie?
Nieźle.
Totalnie.
Dziękuję.
<laughs> No pytałeś się, nie?
No wiem. To był taki special. Czemu nas jest czwórka?
Nie wiem, wygra.
Nie, Mikołaj. Nie, żartowałem.
Tak. No kurde, get out.
Dam dwie na zewnątrz.
No.
Albo nie, jedną.
Co wzmocnić?
O, ale tam
Wykryto mnie.
No kurde mol, te drony rąbane.
ZW.
Co to jest?
Halo.
Tu są.
Tata, co? Szybko. Jedzenie. Chleb z salami, szybko. Nie wiem, obojętnie, weź mi zrób coś do jedzenia po prostu, tak?
Ej, to ta Caveira musi używać tego swojego ulta, jak chce przesłuchać.
Dobra, na razie.
Nie.
Chyba nie, nie?
No nie.
Ten ult jest chyba tylko takiego szybkiego, znaczy szybkiego i cichego poruszania się.
Ja nie wierzę w tych ludzi.
Co?
Ja też.
Brat z tatą mi dzwonią, jak się czuję.
Co?
Coś strzela!
W dupę mnie ugryźcie!
Zranili zakładnika.
Don't reanimate the hostage. The hostage. Bierzcie.
Czy ja...
To taki mądry. <laughs>
Max, czy ty żeś zabił zakładnika?
Ale patrz, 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 patrz. To mi zjechało!
Co wy chcecie?
Max.
Cóż, bywa.
A my wygraliśmy?
Nie.
<laughs> Przegrali.